Gości. Teraz wrzutka w pole karne. No, nieporozumienie i druga bramka dla Siarki Tarnobrzeg. Strzelcem drugiego gola dla przyjezdnych, grający z numerem 5 Michał Batelt, a mamy 18 minutę spotkania. Bruno Wacławek, Kardyś, na dalszy słupek głową i trzecia bramka. Trzecia bramka dla Siarki Tarnobrzeg, strzelcem gola Mikołaj Szkiela, 22 minuta spotkania. Siarka Tarnobrzeg prowadzi już 3-0 na pole karne. Faulowany piłkę meczu. Gwizdek sędziego, Michael Wyparło i zmylił Polita. Jest bramka czwarta dla Siarki Tarnobrzeg. 29 minuta spotkania. Sokół Kamień 0, Siarka Tarnobrzeg 4. Renko. Misztal w pole karne, jest Paweł Mróz. Będzie piąta bramka. Taki snajper jak Paweł Mróz nie marnuje takich sytuacji strzeleckich. 43 minuta spotkania, podwyższenie prowadzenia, a strzelcem gola dla piątego gola dla Siarki Tarnobrzeg, grający z numerem 9 Paweł Mróz. Benwindo. Uderzenie, zmiana lotu piłki, szósty gol dla Siarki Tarnobrzeg. Dzisiaj też bardzo ambitnie wszedł w drugiej połowie, ale teraz przed Siarką, tak jest, przed szansą na siódmego gola Siarka Tarnobrzeg, strzelcem ósmej bramki dla przyjezdnych grających na wysokości pola karnego drużyny gości, a więc okazja, ale czy wykorzystają miejscowi? No teraz pole karne, jest tam Partyka, czy uderzy? No jest ta bramka, wykrakałem tą honorową bramkę dla Sokoła Kamień w 89 minucie meczu. Jest ta jedyna honorowa bramka w tym